Siemanko, ja jestem Kuba i dziś nagrywam z... E, jak to, Gorący Ziemniak. I dzisiaj ze mną jest Tymek.
Siema.
I Nikola.
Siema.
I to jest moja jedna z lepszych serii. Tymek, nie giń! Kurde.
No co, jest ja mutacji w ogóle ziemniaka nie mogą.
Bo to trzeba być też blisko lub wejść kogoś. Ja się boję, bo ja jestem tu na górze, gdzie jest dużo ludzi.
A jak się tam wchodzi?
Przez... Tutaj. Po linie. I to da, widz, yy, widzowie, jak widzowie chcecie więcej z gorącego ziemniaka, to napiszcie.
Dobra, wybuchnij się. Nie mogę ci dać. A patrz ten. Teraz mam gra.
Dobra, Tymek, obserwuj.
No.
I widzowie, jak chcecie mnie nawet w tej grze spotkać, to grajcie w Tomato. Będę grał na pewno na dwóch kontach. Tylko na drugim koncie nie podam swojej nazwy, bo też mnie nie chce. Nie chcę być zapraszany. Ale może trzecie stworzę. Dobra, udało się uciec!
No chodź tu, ziomek. Mam jakieś bugi.
Skoczyć musisz może.
No nie!
Nie krzycz.
Ale też gra, bo ja
Ja mam. O, ziomek skoczył, a ziemniaka miał.
nie mogę nic wygrać. A ja chcę ją wygrać. Co, będę musiała sama grać?
Nie, musisz poczekać.
Ale no wy ciągle wygrywacie, a ja nie wygrywam.
Nie, nie wygrywamy.
To się popatrzę. Ja nie wygrywam.
Okej. Gdzie jest ten ziom? Jeden kontra jeden.
Dawaj, ziomek, zabij Kubę. Ziomek, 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 ziomek.
Typ zginie.
Wygrałem.
No, wygrałem.
Nie.
I widzieliście, widzowie, ja dobrze w to gram. Tylko muszę dobrze być nastawiony do mapy.
Ty się kopiesz.
Kurde, ktoś do mnie dzwoni, bo nie.
Jolo.
Jezu, jak jestem nieaktywny na tym Messengerze, muszę do mnie dzwonić. Jak mnie to... I... Okej.
Mapa to jest raz.
Do mnie pi piszą. Jezu. Niech... Niech, jak chce, to niech mnie uprzedzi na początku. Okej, jestem na tramwaju.
To jest raczej ten mecz. Masz. Kubuś.
Nie potrzebuję.
Ciekawe, czy ktoś kiedykolwiek się dostał ten e, na to,
Skoczyć musisz. W ostatniej sekundzie. No. To jest skok najwa- najważniejszy.
mm, no, na ten dach jakby ze szkła. Ciekawe, czy ktoś się na to dostał kiedykolwiek.
Ej no. A oni się biją, my tu...
Czemu są trzy ziemniaki?
Ej.
Szlak.
<laughs> Nie!
Nie!
Tymek! Proszę!
Nie, no musimy Tymek zabić!
<laughs> Nie, Tymek mnie wziął. <laughs> Fajna giereczka. Dobra, małe cięcie zrobię. Widzimy się w kolejnej. Okej, jestem.
O, o.
O, tą, lub, tą mapę lubię, bo to jest dla mnie idealna.
E, ja tą mapę też lubię. I widzowie napiszcie.
A ja pierwszy raz gram na tej mapie.
Ja nie. Widzowie napiszcie, co wolicie. Minecraft czy The Galaxy. I czy wolicie konkursy, czy nutę. I ja będę nagrywał albo z Minecrafta więcej, albo The Galaxy. I albo konkursy, albo nutę.
Ja głosuję na konkurs.
No, konkursy są fajne, bo są kody do Jeff Killera albo inne. Macie, macie, macie! Dobra, kogoś tam gonię.
Kuba, pomóż!
Pani Korni dawaj.
No nigdy nie mogę to wygrać.
Nie przesadzaj. Okej. Uciekam. Ale ten Adaś jak wygra, to jest cheaterem po prostu. Adamus.
Adamu?
Tak.
Co?
Nie! Do, dałem komuś.
Co?
O, Tymek, proszę.
Nie. No to poczekaj, zaraz przyjdę.
Okej. To...
Na chwilę odejdę od kompa i przyjdę.
Okej. Jak coś to i tak będzie ostatnia, to jest już runda, to... Widzowie, możecie i tak zostawić lajka i suba, to będziemy na bieżąco. Nie mam ziemniaka! O, ziomkowi dałem.
Możecie napisać komentarz, czy wolicie nutkę, czy...
Konkursy.
No.
Co?
Kuba Żaczek w ogóle tam w tymku.
Dobra. Dajcie lajka i suba, to będziemy na bieżąco. Pa!
Pa!